Jak ja nienawidzę mniejszości. Easy. Myślisz, że mogą nam coś zrobić? Kurwa.
L G B T nas zniszczy.
Chcą uciąć nam penisy.
Czemu?
Brother, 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 brother! I'm fucking nigger.
Nie mów tak!
O, <laughs> skancelują.
Nagrywam w gorszej jakości.
No i kozacko, to jest szybki lolek.
Ale to powinniśmy grać w Lola. Mimo.
Ua, ua, ua!
Dawaj.
Śmierć mniejszością! O, wybił to.
Nie!
Cholerny świat. Madi, I am in the center. Madi, to be I.
Let's go! Let's go! O mój Boże.
Nie mam boosta, nie mam też telefonu. Ja mam zadzwonić do Janka.
No.
Ua, co tam się dzieje, dude?
I am returned.
Spokojnie.
Nara.
A! What do you mean by nara? Sorry, Lukowski, ale muszę cię przebić. Przebić swoim fiutem.
Wow.
Ua, Presenta. Mati!
Okej, nice.
Byłeś greedy, Mati. I dlatego nie wbiłeś tego gola.
Nice.
Dawaj, Mati. Uuu.
Uuu, L G B T z kolejnym ciosem.
L G B T, heterofobia, heterofobia w Polsce, coraz szersze kręgi.
I've sharded. Dobra gra.
No, więc to był szybki jebaczyk, szybki lolek tak zwany.
Okej, czemu nie ma nas na podium zwycięskim?
Prawda. Zobaczymy, czy będzie rewanż. Pi? Potem ty i Lukowski macie taki sam? O. Dawaj, Mati. Dawaj, Mati. Dawaj, Mati.
Jadę. Nie stój. No!
O.
No!
A, niefortunnie z mojej strony, sorry.
No! No! No!
O, o! O.
Ale mam duży wóz.
Niefortunnie mu wystrzelił.
No niefortunnie mu chuj wystrzelił akurat, jak ściągnął gumę. Teraz ma dzieciaka.
Niewor-, niefortunnie. Napłonił swoją dziewczynę.
Niefortunnie. No! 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 Przegraliśmy. Przepraszam.
Przesadzasz. O, zbusowałeś mnie całkiem dobrze.
Przepraszam, Łukaszku. Całkiem, całkiem dobrze cię posunąłem.
Z panią Mary. <laughs> To prawda. Kinda Bambi.
Kocham Gimpera.
O, rozpierdolimy tę budę!
Kocham nawiązania do internetu.
Yes. I, I love pop culture.
No!
O.
O nie, dobra.
O.
A to impostor.
Pom, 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 pom. Oh, the fuck, negro?
Nie. Sas.
Żeby jak Piotrek kiedyś mówił, no Łukasz powinieneś obejrzeć JoJo, spodoba ci się. A ja mówię, ja znam moją fabułę.
No.
Dobra, co się dzieje w pierwszym odcinku? No, y, JoJo. <laughs>
Nie, nie wiem, JoJo reference.
Approachuje Dio. I'm coming in, though.
No to nieźle pojechałeś, Łukasz. Super, po prostu super.
Fajnie, Mati.
Mm.
No co, bo lubię w dupę?
No ja też. Kurwy, dajcie mi strzelić gola. Ja chcę tylko strzelić gola.
O.
No, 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 let's go.
Uwa. Aha. You fucking... Nie powiem tego. O, czy to jest taki funky? A, przecież będzie taki funky, stanky boy.
Czy to jest takie funky?
Nie mówię, nie, nie, nie mówię, że jestem fanem Funky Konga.
Czy mi się wydaje, czy to jest funky? Ty chuju owłosiony. Ty włochaty chuju.
Bo ten zjarany. Nie, to co jest twoim fiutem, że jesteś zjarany, Mati?
Padł do ogniska, jak byłem mały.
<laughs> Nie,
Jest spalony. Mam martwicę skóry na penisie.
dlatego cię obrzezali?
Sam się obrzezałem.
Nie.
Dla własnej przyjemności.
O, to nie ma boosta.
No gość, ogólnie ten gość w tym takim kurwa wehikule tajemnic to...
O. Wehikule tajemniczej.
To...
Tajemniczej maszynie.
No. To...
Ja pierdolę, jak ty dojebiesz czasami zjarany. Ja jestem ciekawy, ile ty jarasz do tych nagrania.
No nie wiem, spytaj mojego psychiatrę.
Twojego dealera.
No właśnie powiedziałem.
O, byłem się ustawiał.
No. Trochę w złą stronę. No znowu ten kurde Scooby-Doo za kółkiem. Wóz pełen Scooby-chrupek.
Kurwa, uduszę się zaraz.
Łukasz, dychaj. Okej, dziwne, dziwne, że to nie był gol.
O, dobra, myśl, myślę, że musimy się rozdzielić i poszukać poszlak.
Dobra, czas rewanżu. Czas zemścić się na wścibskich dzieciakach.
To w rewanżu. Udałoby się nam, gdyby nie te wścibskie dzieciaki i, i wehikuł tajemnic.
I tym gad...
No.
A się przepychacie.
Całujemy się.
To jest jak ten, jak w tym jednym odcinku Brygady Detektywów. Dafne była skudłata.
Nie, nie, nie.
<laughs> Nie, te wścibskie dzieciaki <laughs> zatrzymały twoje podboje. O, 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 o.
Wyżej, wyżej, wyżej. Let's go, let's go.
Jest!
Wreszcie rewanż na jebanej ekipie tajemnic.
<laughs> Ekipa tajemnic. Brzmi jak jakiś, jakaś polska parodia. Nie wiem, czy to brzmiało chociaż trochę jak Scooby. O! O, myślałem, że to... Mm, myślę, że to inaczej leciało.
Gościu, skup się na grze.
Skupiam się, zjarany.
No, spoko. Się uczysz i graj.
No to może wiesz, może się nauczył grać takim pingiem. O!
No, nie wierzę.
Pierdolenie, ej dupa.
Kolejny, kolejny, kolejny gol na wehikuł tajemnic, kurwa.
Sranie. Jakby... Jakie to kurwa było warte.
No jakby what the fuck.
<laughs> Kurwa, jego gruba dupa nam to wbiła.
No.
I znowu! Znowu Scooby za kierownicą.
Jest szansa, że nas nie zdemaskują. Kim tak naprawdę jesteśmy. Nie! No!
No.
Łukasz! Broń!
I'm, I'm defended!
Wybijam!
Oh no, jest wysoko. Mamy minutę. Dawaj, dawaj, Mati, dawaj, Mati. O.
Nie! Czemu już jechałem po to?
Sorry, Mati. But business is business.
Let's go! Dobra, git, okej. Po prostu wszystkie, wszystkie gole dla siebie, rozumiem. Bola mają i tyle.
Mają kurwa tego, Scooby chrupki.
No, na Scooby chrupkach grają, to trochę nie w porządku. Doping?